Killzone to seria, która zasłużyła się PlayStation, rozpoczynając swoją podróż na PlayStation 2, następnie aż do PlayStation 4 włącznie gracze dostawali nowe, świetne strzelanki. I trudno się dziwić, seria przez lata była synonimem solidnego FPS-a, choć ten gatunek nie zawsze był po drodze Killzone'owi. Gdy nadeszła PS Vita, Guerrilla Games stworzyło najładniejszą grę na tę konsolę. Gdyby tylko Sony potrafiło pociągnąć ten temat, a nie przerzucać uwagi graczy na PlayStation 4, Vita miałaby świetlaną przyszłość. A tak pozostał nam jeden rodzynek, do jakości którego żadna inna gra na Vicie nigdy się nawet nie zbliżyła. Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Micielski, a to recenzja spóźniona o całe lata gry Killzone Najemnik w wersji na PlayStation Vita. Zapraszam. Killzone Najemnik to tytuł, który pokazał się ekskluzywnie na przenośnej konsolce PS Vita. Gra była przygotowana pod to, aby pokazać moc mobilnej konsoli i to zdecydowanie się udało. Od pierwszych chwil wpadamy w szalone tempo rozgrywki, które może nie trwa zbyt długo, ale jest niezwykle intensywne. Ale nie tylko mechanikami gra zachwyciła, również niesamowitą oprawą, jakiej na konsoli przenośnej nigdy jeszcze nie było. W tej odsłonie wcielamy się w najemnika Arana Damera, zatrudnionego przez Isa do walki z Helghastami. Jednak Aran walczy dla tych, którzy lepiej płacą, więc po raz pierwszy serii staniemy również też po stronie Helghastów. Historia jest ok, znaczy nie zachwyciła mnie aż tak bardzo, ale fajnie jest spojrzeć na konflikt od drugiej strony. Po części problemem historii jest to, że grę podzielono na krótkie misje, które idealnie nadają się na krótkie posiedzenia, ale niekoniecznie dobrze wpływają na rozwijanie fabuły. Krótkie misje sprawiają też, że tytuł kończymy w niecałe 6 godzin. Co prawda są dodatkowe tryby, ale szczerze mówiąc po ukończeniu gry jakoś mi się już nie chciało ich sprawdzać. Pomysł najemnika pozwolił wpleść fajne motywy, na przykład to, że bohater musi kupować broń, jak i amunicję. Ma to sens, bo podczas wykonywania misji zbieramy pieniądze, wykonując zadania tutaj nazwane kontraktami. Ale nie tylko, każde zabójstwo jest premiowane niewielką kwotą przelewaną na nasze konto. Dzięki temu mamy dostęp do wyjątkowo szerokiego asortymentu broni pod warunkiem, że nas na nią stać. Jednakże dziwne jest to, że zmiana broni może nastąpić tylko i wyłącznie u handlarza i nigdzie indziej. Z punktu widzenia serii jest to trochę głupie, bo podnosić amunicję możesz, ale karabinów już nie. Ale z drugiej strony starano się jakoś usprawiedliwić zbieranie gotówki. To oczywiście pierdoła, którą nie trzeba sobie nawet zawracać głowy. Z racji, że najemnik unika otwartych konfliktów, gra bardziej stawia na skradanie się i cichą eliminację. To kolejny fajny patent. Zaczynamy kombinować, jak pozdejmować łażących typów, aby nie zostać zauważonym i nie wszcząć alarmu. Oczywiście nadal możemy rozpocząć tradycyjną jatkę, ale widać, że gra bardziej stawia na podejście cichaczem. Nowością jest przesłuchiwanie wyżej postawionych dowódców. Dokonujemy tego smyrając palcem po ekranie w odpowiednim kierunku.
Nie jest to może game changer, ale jak mniemam, chodziło głównie o to, aby jakoś użyć ekranu dotykowego, więc również większość czynności, jak zakręcanie zaworów czy podkładanie ładunków, będziemy wykonywać właśnie w ten sposób. Działanie po cichu to także używanie pistoletu z tłumikiem, jak i drona Truteń, który potrafi zakraść się do przeciwnika i wywiercić mu dziury w mózgu. Muszę przyznać, że gra zaskakuje fajnie przeniesionymi mechanikami z PlayStation 3 na niewielki sprzęcik Sony i sprawdza się to naprawdę świetnie. Sama rozgrywka jest bardzo podobna do tego, co znamy z dużej konsoli. Zastosowano ten sam model fizyczny, nie zabrakło brutalnych finisherów i charakterystycznych mięsnych przeciwników. Niezwykle dobrze i satysfakcjonująco wypruwa się flaki kolejnym Hellcastom. Ma się wrażenie, że to w zasadzie gra z dużej konsoli odpalona na malutkim ekraniku. Sterowanie jest wygodne i pozwala bardzo precyzyjnie sterować. Funkcje smyrania działają również bardzo dobrze. Gra jest bardzo responsywna i nie napotkałem ani razu na większe problemy. Grając w najemnika zauważa się, że z rozgrywki płynie spora satysfakcja. Kolejne finishery wrzucają banana na japę, a moment, w którym uda się przejść całą sekwencję bez wszczynania alarmu, potrafi ucieszyć. Natomiast wadą gry w mojej opinii jest to, że zachwyca nas pierwszym poziomem, owszem, a potem już raczej skupia się na ciasnych pomieszczeniach i bazach. Brakuje mi tego oddechu, co w pierwszej misji, gdy wyskakujemy z okna i szybujemy do innego budynku, wszystko bez cięć i w czasie rzeczywistym. Owszem, to skrypt, ale jest to ten moment, w którym zapierało dech w piersiach. Ta złudna wolność i ogromny teren robią wrażenie. Naprawdę fantastyczna scenka. No ale potem schodzimy już na ziemię i tego typu wypasy już się nie powtórzą. Trochę szkoda, bo w mojej opinii zmarnowano delikatnie potencjał przenośnego Killzona. Co prawda znajdują się momenty, gdzie postrzelamy z działka podczas celowniczka na szynach, ale to już nie to samo. Podobnie zresztą będzie w kolejnym Killzone Shadowfall. Początkowa scena wygląda po prostu epicko i potem już gra nie zbliża się nawet do jakości prologu. Od pierwszych chwil gra pokazuje moc Vity. Gdyby do wszystkich tytułów tak się przykładano, konsola mogłaby osiągnąć niebywały sukces. Najemnik to niemal kalka Killzona 3 z PlayStation 3, wszak używa dokładnie tego samego silnika. Widać, że postarano się, aby gracz nie odniósł wrażenia, że to tylko mobilny port. Vita doskonale sobie radzi z generowaniem kolejnych klatek i rzadko znajdziemy tutaj spadki płynności. Oprawa też stoi na wysokim poziomie, aby nie powiedzieć na niezwykle wysokim poziomie. Najemnik miał być system sellerem i po części był. Wielu graczy liczyło, że takich gier będzie więcej i że Najemnik to zwiastun fantastycznie wyglądających gier na przenośniaku Sony. I co?
No cóż, nigdy już później ani jedna gra na Vicie nie zbliżyła się do takiej jakości oprawy. Szkoda, Killzone dobitnie pokazuje, jak ogromny potencjał skrywała w sobie niewielka maszynka, którą można było zmieścić w kieszeni. Killzone Najemnik to jedna z najlepszych gier AAA na PS Vita. Wykonano kawał dobrej roboty, aby przenieść dobrze znaną rozgrywkę na przenośną konsolę. To też gra, która pokazuje w pełni moc Vity. Ciekawostka, Najemnik korzysta z silnika Killzone 3, przy którym w wersji na PlayStation 3 stwierdzono, że zbliża się do limitu konsoli. Tytuł jest też niezwykle satysfakcjonujący i dopracowany. Szkoda, że gra jest tak krótka. Fabularnie zdałoby się ze dwa razy więcej misji, choć z drugiej strony jest niezwykle intensywnie, więc gdyby było dłużej, może by zaczęło zamulać, ciężko powiedzieć. Niemniej Guerrilla Games kolejny raz pokazało swoją grą, jaka moc drzemie w konsolach Sony. Po całkiem niezłym Killzone Liberation, który notabene był jedyną grą, która nie była FPP, tutaj powrócili na właściwe tory i zrobili to fantastycznie. Polecam każdemu, chociażby po to, aby zobaczyć, jak Sony zmarnowało potencjał konsoli, która potrafiła wygenerować taką oprawę, a przy tym zachować mechaniki znane z dużej konsoli. Najemnik wciąż pozostaje jedną z moich ulubionych gier na PS Vita. Polecam. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.